Nowy program na antenie T V P trzy. Co niedzielę o dziewiątej dwadzieścia pięć spotkamy się z Państwem przy kawie, żeby porozmawiać o tym, co najważniejsze, o tym, co słychać na wsiach i w miastach. Będą komentarze, spory i może nawet wspólne wnioski. Maciej Chudkiewicz, zaczynamy śniadanie samorządowe. A są z nami dziś Ewa Wędrowska, radna Sejmiku Województwa Łódzkiego z Solidarnej Polski. Dzień dobry.
Witam.
Jeszcze w tym roku z budżetu państwa do jednostek samorządu terytorialnego zostanie przekazana
Które wpływają i należą się samorządom. Jeżeli
Janusz Nowak, wiceprezydent Elbląga. Panie prezydencie, czy pan też protestuje przeciwko wprowadzeniu Polskiego Ładu?
Ja przede wszystkim chcę powiedzieć, że jak ja słyszę, że będzie lepiej, to od razu mi się nasuwa pytanie, ale komu? Bo to nie jest tak, że wszystkim będzie lepiej. Czy ja protestuję? Przede wszystkim mamy za małą wiedzę, za mało danych.
Według mnie.
Awantura o prezydencie, że ten mur sprawi, że nie będziemy się już musieli o to martwić. Zobaczymy, czy powstanie. Dziękuję wszystkim Państwu za rozmowę. Dziękuję za to pierwsze spotkanie z nami. Widzimy się za tydzień. Dobrej niedzieli. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.